Cześć, tu Marta. Dzisiaj przychodzę do Was z albumem. Jest to album dla małej Ali. Taki dziewczęcy. Dla malutkiej dziewczynki, która niedawno przyszła na świat. I co Wam chciałam powiedzieć? Album jest bindowany metodą Hidden Hinge, ma sześć, sześć kart. No, niektóre są tam troszeczkę rozbudowane, inne nie. Ogólnie album jest prosty. E, okładka e, taka różowa z, z ptaszorkami. E, aha, i album robiłam z kolekcji e, z fabryki, z fabryki Decoru e, My Tiny Sparrow, e, ta dziewczęca wersja. E, i miałam jedną dużą kolekcję i dwie małe. I to jest to, jest to, co mi zostało, zostało z niej. Jeszcze w niektórych miejscach posiłkowałam się, miałam dwa arkusze, dobrałam sobie dwa różowe takie arkusze z, z jakiegoś bloczka z Actiona. Także w sumie zostały takie ścinki, ale jest też kilka takich większych pasków i to na pewno jakoś tam zużyję. Odnośnie jeszcze tego papieru, bo przy ostatnim albumie, który robiłam, była, był taki problem, że ten papier farbował i obawiałam się, że w tym, w tym przypadku będzie to samo. Też były właśnie papiery z Fabryki Decoru, natomiast teraz nic się nie działo, także tamten przypadek to chyba był tak po prostu jakiś, no nie wiem, wyjątek. Mam nadzieję, że z papierami już wszystko będzie w porządku, bo tak jak mówię, przy tym albumie specjalnie zwracałam na to uwagę, no i nic się, nic się takiego nie działo. Papier nie farbuje, nie, nie wyciera się tak jak tamten, także tamten podejrzewam był jakiś, nie wiem, bloczek może z jakiejś wadliwej serii, czy nie mam pojęcia, dlaczego tak się działo. No ale dobra, wracając do albumu. Okładka ma no jakieś dwadzieścia trzy i pół centymetra na dwadzieścia centymetrów i grzbiet ma no niecałe osiem.
I teraz, i teraz co? Tutaj mamy na okładce różowy papier, literki są wycięte wykrojnikiem i to są trzy, trzy warstwy sklejone ze sobą i pokolorowane są markerami alkoholowymi z, z Actiona właśnie. Tutaj są te ptaszorki, tęcza i, i, ta, i ta gwiazdka. Są właśnie z tych elementów do wycięcia na okładce. Kropelki, nuwo. Grzbiet jest oklejony papierem z Actiona w takie różowy, w takie złote kropeczki. I tu z tyłu jest tylko papier moja pieczątka. Zawiązywany jest na taką dosyć szeroką wstążkę organzową, taka jasno-różowa. I tutaj tak, otwieramy. Papiery są dosyć zdobne. One są takie, wiecie, kolorowe, energetyczne i tak naprawdę to tutaj nie chciałam już za dużo dodawać, żeby po prostu ten album nie był taki zaciapany, bo no tak mi się wydawało, że jeżeli przyjdą zdjęcia, czy jakieś tam pamiątki, które będą wklejać rodzice dziewczynki, to po prostu tego może być za dużo. Gdzieniegdzie pokusiłam się tylko o takie delikatne jakieś ozdoby, dosłownie wykrojone wykrojnikiem, takie geometryczne wzory, kółka, kwadraty. I nie wiem, czy, nie pamiętam, czy coś jeszcze jest. No w każdym bądź razie, na okładce tutaj yy, mamy, oho, i już sobie, o, już sobie zawiązałam. Yy, mamy taką książeczkę, tak, książeczkę yy, zawiązywaną. I album jest przygotowany głównie na zdjęcia dziesięć na piętnaście, ale w, w kilku miejscach wejdą też większe zdjęcia. Są też, jest też kilka miejsc takich, gdzie wejdą zdjęcia dziewięć na trzynaście. Tutaj mamy, mamy pierwszą stronę i tu mamy klapkę zamykaną na magnesik. Tutaj jest miejsce na zdjęcia. Nie wklejałam tu mat, dlatego że rodzice po prostu sami podejmą decyzję, jakie zdjęcia chcą tutaj umieścić. I tu mamy jeszcze jedną klapkę. Tu jest kieszonka. Tu jeszcze dołożę, dołożę matę, albo na jakieś pamiątki, albo na dodatkowe zdjęcia.
I tak, każda z sześciu kart ma tutaj od boku wyciąganą taką dodatkową matę na zdjęcia. Ona jest nieoklejona, tylko ozdobiona takimi właśnie kółeczkami z zabezpieczone nitem. I tak, kolejna, kolejna strona. Tutaj mamy harmonijkę na zdjęcia. I tutaj mamy kieszeń. A w kieszeni jest taka mała książeczka na jakieś zapiski. Jest książeczka na zdjęcia dziewięć na trzynaście, mata na zdjęcia dziesięć na piętnaście i druga taka sama, tylko że już, już nie oklejona. Oprócz tego oczywiście można tutaj wkładać zdjęcia jeszcze luzem, bo, bo kieszeń jest, jest na tyle pojemna, że tutaj spokojnie, spokojnie się zmieści. Kolejna, kolejna mata. I tak, następna strona. I tutaj mamy, czy to jest książeczka, czy to jest harmonijka? To jest taka książeczka rozkładana. O, tutaj tylko mm, wózeczek taki wycięty, to jest z wykrojnika. Tutaj mamy taki belly band. Od dołu podklejone jest tylko takim kawałkiem papieru, żeby po prostu te maty nam nie wypadały. I tu mamy książeczkę na zdjęcia dziewięć na trzynaście i dwie maty na zdjęcia dziesięć na piętnaście. Tutaj mamy te strony środkowe, takie bliźniacze. To są wodospady. I z jednej strony mamy taki pionowy wodospad. I tutaj jest dwa, cztery, sześć, osiem. I tu jest aż osiem kart. Czyli w sumie możemy szesnaście zdjęć wkleić, bo, bo liczyłam, że po prostu będą zdjęcia klejone podwójnie. I oprócz tego tutaj też się zmieści, zmieści zdjęcie.
Jak widzicie, papiery, papiery łączyłam po prostu, bo, bo mówię, tego papieru nie było zbyt dużo, a poza tym uważam, że to też jest zawsze dodatkowa jakaś ozdoba i bardzo fajnie to wygląda, zwłaszcza w takich, wiecie, kolorowych, dziecięcych albumach. Możemy sobie na to częściej pozwolić. I tutaj z drugiej strony jest, jest też wodospad, tylko że na zdjęcia już takie, jakie? Poziome. I też oczywiście na zdjęcia dziesięć na piętnaście. I tu jest na dwanaście zdjęć i trzynaście tutaj. Także dwie strony i całkiem sporo zdjęć pomieszczam. O. Następna. Tutaj coś mi się porysowało. Czym to zahaczyłam? To zaraz będziemy to zaklejać. Następna, następna strona to jest taka głęboka kieszeń. Tu mamy matę na, matę na zdjęcie, na zdjęcie dziesięć na piętnaście, a w tej kieszeni mamy matę na zdjęcia dziesięć na piętnaście, jedną oklejoną, jedną nie, i taką książeczkę na zdjęcia dziewięć na trzynaście. Tutaj z tej strony też mamy matę, ale na zdjęcie takie pionowe i tutaj to jest niepodklejone do końca, tak samo jak tutaj te ozdoby, więc zdjęcie można śmiało tutaj wsunąć pod to. A w kieszeni mamy znowu książeczkę na zdjęcia dziewięć na, dziewięć na trzynaście i dwie maty na zdjęcia dziesięć na piętnaście. Tutaj mamy pustą stronę już. Można jakieś większe, większe zdjęcie podklei, wkleić i tu oczywiście jest niepodklejone do końca, także śmiało tutaj duże zdjęcie wejdzie. I mamy znowu belly band, tym razem taki pionowy. I mamy tutaj dwie książeczki. Jest książeczka na zdjęcia dziewięć na trzynaście i dziesięć na piętnaście. I tutaj ptaszorki i jakieś kółeczka po prostu wycięte z, z resztek papierów już. Tak, żeby wszystko wykorzystać. E, chociaż no nie wszystko, bo jeszcze mi sporo zostało. I tu mamy e, matę na zdjęcia, głęboka kieszeń e, i mamy tak, dwie maty na zdjęcia dziewięć na trzynaście i książeczka na zdjęcia dziesięć na piętnaście.
Album ogólnie pomieści około stu, stu piętnastu, stu dwudziestu zdjęć. E, oczywiście, jeżeli na tych stronach takich wolnych e, będą klejone duże zdjęcia, no to tam parę sztuk mniej wejdzie. Natomiast jeżeli będą to mniejsze zdjęcia, to tak jak w tym miejscu można na przykład dwa zdjęcia przykleić. I tu też jest miejsce takie zostawione wolne. E, także tak się prezentuje album. E, mam nadzieję, że się spodoba osobie, która poprosiła mnie o jego wykonanie. E, I mam nadzieję, że spodoba się przede wszystkim rodzicom małej Ali, bo to ma być wręczony jako prezent. No i dajcie znać, co myślicie, czy macie jakieś uwagi, jak Wam się podobało, czy Wam się nie podobało. No i tyle. Dziękuję Wam bardzo i zapraszam na następne filmy. Pa, pa!